Wysoka Rado, szanowni goście, informuję, że sesja Rady Gminy jest nagrywana. Radni, wójt gminy oraz sołtysi są osobami publicznymi. Natomiast mieszkańcy oraz zaproszeni goście, którzy będą brać udział w obradach sesji, muszą wyrazić zgodę na publikację swojego wizerunku. Dzisiejsza sesja Rady Gminy została zwołana zgodnie z artykułem 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym z dnia 8 marca 1990 roku na wniosek wójta gminy. Otwieram obrady czwartej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Rokietnica. Witam Państwa radnych, witam Panią Bożenę Gmyrek, wójta gminy Rokietnica, witam Pana Władysława Skupień, sekretarza gminy, witam Panią Magdalenę Skupień-Jurkiewicz, skarbnika naszej gminy, witam Panów sołtysów. Stan osobowy Rady liczy 15 radnych. W obradach sesji uczestniczy z listy obecności 14 radnych. Stwierdzam, że obrady dzisiejszej sesji są prawomocne. Dziękuję bardzo. I proponowany porządek sesji przedstawia się następująco. Otwarcie obrad sesji, powitanie radnych i gości, stwierdzenie prawomocności obrad sesji, przedstawienie porządku obrad sesji, podjęcie uchwały w sprawie dofinansowania drogi wojewódzkiej, podjęcie uchwały w sprawie upoważnienia wójta gminy Rokietnica do zaciągnięcia zobowiązania finansowego zabezpieczającego środki finansowe w budżecie gminy Rokietnica na rok 2025 na realizację zadania pod nazwą Budowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w Rokietnicy. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie Wprowadzenia zmian do budżetu gminy na rok 2024. Punkt 7. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Rokietnica. Punkt 8. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia cennika opłat za uchwalenia, cennika opłat za korzystanie z cmentarza komunalnego w Rokietnicy. Punkt 9. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody <clears throat> na odstąpienie od obowiązku trybu przetargowego i zawarcia umowy najmu na lokal użytkowy znajdujący się w budynku Ośrodka Zdrowia Rokietnicy. Punkt 10. Zakończenie obrad. Wysoka Rado, przystąpimy obecnie do procedowania nad projektem uchwały, który został zaopiniowany na posiedzeniu przez Komisję <clears throat> Rady. Przepraszam. Pierwszy z nich to projekt uchwały w sprawie dofinansowania drogi wojewódzkiej. Proszę przewodniczącego Komisji Budżetu, Finansów i Rozwoju Gospodarczego o opinię dotyczącą projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Pan Wójt, Wysoka Rado. Komisja Budżetu i Finansów i Rozwoju Gospodarki pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania bądź uwagi do projektu uchwały? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. <clears throat> Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, zechce nacisnąć odpowiedni przycisk na urządzeniu do głosowania imiennego. Dziękuję. Głosowało 14 radnych. Za jest 14, przeciw nie było, wstrzymujących 0. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała nr 4/22/2024 w sprawie dofinansowania drogi wojewódzkiej została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, punkt piąty dzisiejszego porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie upoważnienia wójta gminy Rokietnica do zaciągnięcia zobowiązania finansowego zabezpieczającego środki finansowe w budżecie gminy Rokietnica na rok 2025 na realizację zadań pod nazwą Budowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w Rokietnicy. Proszę przewodniczącego Komisji Budżetu i Finansów i Rozwoju Gospodarczego o opinię dotyczącą projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Pan Wójt, Wysoka Rado. Komisja Budżetu i Finansów również pozytywnie opiniowała projekt uchwały.
Projekt. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytanie bądź uwagi do projektu uchwały? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Ma ktoś jakieś zapytanie? Nie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, zechce nacisnąć odpowiedni przycisk na urządzeniu do głosowania. W głosowaniu kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, nie widzę. Stwierdzam, że w głosowaniu brało 14 radnych, 14 było za. Nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała numer 4/23 2024 w sprawie upoważnienia wójta gminy Rokietnica do zaciągnięcia zobowiązania finansowego zabezpieczającego środki finansowe w budżecie gminy Rokietnica na rok 2025 na realizację zadania pod nazwą Budowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w Rokietnicy została podjęta jednogłośnie. A więc Wysoka Rado, punkt szósty dzisiejszego porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu gminy na rok 2024. A teraz proszę Panią Skarbnik o przedstawienie i uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy z dnia 19 sierpnia 2024 roku w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu gminy na 2024 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 212 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy Rokietnica uchwala co następuje. Paragraf 1 ust. 1 zwiększa się dochody budżetu gminy na 2024 rok o kwotę 655 686 zł 69 groszy, w tym dochody bieżące kwota 227 566 zł 54 grosze. Dotacja województwa podkarpackiego z przeznaczeniem na modernizację drogi dojazdowej do gruntów rolnych w obrębie Tuligłowy I w obrębie Rokietnica kwota 110 tysięcy złotych. Wpływy z opłaty eksploatacyjnej kwota 65 500 zł. Zwrot części wydatków wykonanych w ramach Funduszu Sołeckiego w ramach wydatków bieżących w 2023 roku kwota 50 376 zł 30 groszy. Środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID z przeznaczeniem na wypłatę dodatku gazowego kwota 1690 zł 24 grosze. Dochody majątkowe kwota 468 120 zł 15 groszy. Środki Rządowego Funduszu Dróg z przeznaczeniem na zadanie pod nazwą Przebudowa drogi wewnętrznej w miejscowości Czelatyce kwota 425 445 zł. Zwrot części wydatków wykonanych w ramach Funduszu Sołeckiego w ramach wydatków majątkowych w 2023 roku kwota 42 675 zł 15 groszy. Ustęp 2. Szczegółowe kwoty dochodów w dostosowaniu do klasyfikacji budżetowej określa załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2 ustęp 1. Zwiększa się wydatki budżetu gminy na 2024 rok o kwotę 695 686 zł 69 groszy. W tym wydatki bieżące kwota 191 690 zł 24 grosze. Modernizacja drogi dojazdowej do gruntów rolnych w obrębie Tuligłowy, działka o numerze ewidencyjnym 27 i w obrębie Rokietnica, działka numer ewidencyjny 2104 i 3142/1, kwota 150 tysięcy złotych. Wydatki związane z wypłatą i obsługą dodatku gazowego kwota 1690 zł 24 grosze. Wydatki majątkowe kwota 503 996 zł 45 groszy. Przebudowa drogi wewnętrznej w miejscowości Czelatyce kwota 503 996 zł 45 groszy. Ustęp 2. Szczegółowe kwoty wydatków w dostosowaniu do klasyfikacji budżetowej określa załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3 ustęp 1. Dokonuje się przeniesień pomiędzy działami rozdziałami i paragrafami klasyfikacji budżetowej o kwotę 872 tysiące złotych. W tym ustala się pomoc finansową dla województwa podkarpackiego z przeznaczeniem na realizację zadania pod nazwą Przebudowa drogi wojewódzkiej nr 881 Sokołów Małopolski Żurawica w miejscowości Rokietnica. Kwota 50 tysięcy złotych. Ustęp 2. Szczegółowe kwoty przeniesień wydatków w dostosowaniu do klasyfikacji budżetowej określa załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Rokietnica. Paragraf 5. Nadzór nad wykonaniem uchwały powierza się Komisji Rewizyjnej współdziałającej z pozostałymi komisjami Rady Gminy i paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa radnych ma pytanie bądź uwagi do projektu uchwały? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, zechce nacisnąć odpowiedni przycisk na urządzeniu do głosowania. W głosowaniu wzięło udział 14 radnych, zagłosowało 14, przeciw 0, wstrzymało się 0 głosów. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała nr 5/24/2024 w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu gminy na rok 2024 została podjęta jednogłośnie. Wysoka Rado. Większością, bo nie ma jednego tak. Wysoka Rado, punkt 7 dzisiejszego porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Rokietnica. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy z dnia 19 sierpnia 2024 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rokietnica. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykułu 230 ust. 6 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy Rokietnica uchwala co następuje. Paragraf 1. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Rokietnica na lata 2024-2027 otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Objaśnienie wartości przyjętej wieloletniej prognozie finansowej na lata 2024-2027 Gminy Rokietnica otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Ja tutaj Państwu chciałam tylko powiedzieć, że ta zmiana WPF-u jest podyktowana tym, że przystąpiliśmy do realizacji kolejnego zadania wieloletniego, czyli budowy tego selektywnego punktu odbioru odpadów. Jest to zadanie dwuletnie i wieloletnia prognoza obejmuje te dochody z Promeksu, które zostały wprowadzone na 2025 rok. Dlatego musi być aktualizacja tych lat po prostu. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę przewodniczącego Komisji Budżetu, Finansów i Rozwoju Gospodarczego o opinię dotyczącą projektu uchwały.
Komisja, Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Komisja Budżetu i Finansów i Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytanie bądź uwagi do projektu uchwały?
Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, zechce nacisnąć odpowiedni przycisk na urządzeniu do głosowania imiennego. W głosowaniu udział wzięło 14 radnych. Za było 14, przeciw 0 i nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że uchwała numer 5/25/2024 w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Rokietnica została podjęta większością głosów. Wysoka Rado, punktem ósmym dzisiejszego porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia cennika opłat za korzystanie z cmentarza komunalnego w Rokietnicy. Uchwała taka została podjęta przez Radę Gminy na sesji w dniu 27 czerwca 2024. Jednak w dniu 2 sierpnia wpłynęło z Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego rozstrzygnięcie nadzorcze stwierdzające nieważność uchwały, ponieważ zostały zakwestionowane niektóre jej zapisy. Dlatego dzisiaj musimy podjąć tę uchwałę na nowo. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytanie bądź uwagi do projektu uchwały? Nie ma, bo to było wyjaśnione na komisji. Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, zechce nacisnąć odpowiedni przycisk na urządzeniu do głosowania imiennego. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Przeciw nie widzę. Czyli w głosowaniu udział wzięło 14 radnych. Za było 14, przeciw 0 i wstrzymujących się 0. Dziękuję. Wysoka Rado, punktem dziewiątym dzisiejszego porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie... Stwierdzam, że uchwała została podjęta większością głosów. Wysoka Rado, punktem dziewiątym dzisiejszego porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku trybu przetargowego i zawarcia umowy najmu na lokal użytkowy znajdujący się w budynku Ośrodka Zdrowia Rokietnicy Proszę przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Porządku Publicznego o opinię dotyczącą projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Pani Wójt, Wysoka Rado, Komisja Oświaty, Kultury, Sportu i Porządku Publicznego pozytywnie opiniuje przedstawiony projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytanie bądź uwagi do projektu uchwał? Nie ma. Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa wziął udział 14 radnych, za było 14, przeciw 0 i wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała numer 4/27 2024 w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku trybu przetargowego i zawarcia umowy najmu na lokal użytkowy znajdujący się w budynku Ośrodka Zdrowia w Rokietnicy została podjęta większością głosów. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta większością głosów. Dziękuję. Wysoka Rado, <clears throat> Szanowni goście, w związku z tym, że porządek obrad dzisiejszej sesji został zrealizowany, zamykam obrady czwartej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Rokietnica. Dziękuję radnym i dziękuję i gościom za uczestnictwo.
Dziękujemy.